Lobet den Herrn, den mächtigen König der Erde, seine geliebte Seele, das ist mein Begehren.
Gertruda Augustyn, Mazurka. Urodziła się w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku w Odmach w gminie Dąbrówno, na terenie ówczesnych Prus Wschodnich.
Ojciec w czterdziestym piątym roku zaginął. Był, e, on był mularzem zawód. Od czterdziestego piątego roku już nie wróci. Jak się wojna robiła, to już z Królewca nie wrócił i nic nie wiewa.
Mhm.
A moja matka tu została na tę gospodarkę.
Wojna na szczęście nie dotknęła jej rodzinnej wsi.
Jak lecieli, to aż buda chodziła, tak. A kury jak na podwórku byli, to się omal nie rozbili, pędzili do kurnika. Jak ten, bo tu lecieli tak przez te podwórku. Ja. No i to wojna była, my nie odczepili od wojny, bo tu zostali, mieszkali mi. I tak. Ja chodziłam w trzydziestym piątym roku, zaczęłam do szkoły, do Elgnowu chodziłam osiem lat.
Mm.
Skończyłam w czterdziestym trzecim roku.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku pani Gertruda była świadkiem wejścia armii sowieckiej do Prus Wschodnich. Razem z matką i dziewięcioletnią siostrą chciała dostać się do Niemiec przez Ostródę.
Ktoś pukał przy okno i wołał do maty, otwórz drzwi. Ruski są żołdowie. Uciekaliśmy do Ostródy.
Mhm.
I że to kolejka jest w Ostródzie, pociąg. My zostaliśmy u góry. Teraz chyba ulica pierwszego Maja, czy jak. I na dole było zamknięte te
Przejazd.
Ba, co ten pociąg mógł iść.
Tak.
Pociąg jeden za drugiemu leciał.
I cywili z tymi wozami wszystko stojaliśmy.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku Gertrudę skierowano do pracy w P G R-ze, kolejno w Elgnowie, Brzeźnie i Ruszkowie. Gospodarkę odzyskała w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku.
Ja miałam szesnaście lat, gospodarkę dostałam z powrotem. No i co ja tu mogłam robić? Trzeba obrobić podatek, płacić i wzięłam dzierżawca.
Pieniądze z dzierżawy nie wystarczały na wszystkie potrzeby, dlatego pani Gertruda pracowała na gospodarce i dorabiała u sąsiadów. Później postanowiła pojechać do Ruszkowa, by uczyć się szyć. Tam poznała przyszłego męża.
Ojciec jego miał gospodarkę w Unzynie. I to było w Szurwcu. I parę razy przyjechał do mnie i, i mówi, czy by mnie przyszłam pomóc do żniwa, do ojca żniwować. No, mówię, tam gadał o żenaczki, to czasem bym się ożenił, by raz nie przyszła do pomocy we żniwa. Poszłam i byłam tam przez tych żniwa, byłam. No i, i mieliśmy zamiar się żenić. Ożeniliśmy się.
Po ślubie Gertruda Augustyn wróciła z mężem do Odm. Przeżyła w małżeństwie czterdzieści dziewięć lat. Urodziła pięcioro dzieci. Do dziś jako ostatnia z rodowitych Mazurek mieszka w Odmach.
dziewiętnaście lat temu mąż umarł. I zostałam, mam syna, który obrabia gospodarkę, zapisaliśmy im gospodarkę i mam niedaleko są moje dzieci. Syn w Olsztynku, córka koło Rybna. I tak mam dobre, dobre dzieci, dobre synowe i, i tak żyję, zestarzałam się. Mam osiemdziesiąt osiem lat.